Trochę się biało zrobiło. Nic nie widać. Słabo, słabo. 29 grudnia. Taka sytuacja. Biało. Dawno takich widoków nie widziałem w Wielkiej Brytanii. Sypnęło! Ale nic. O, tam w oddali widzę. Po lewej stronie ktoś pod górkę nie może podjechać. No, oponki pewnie typowo letnie. Albo sliki, bo aż go ściąga w dół. Mercedes. No tak, nie ma szans. No nic, przede mną jeszcze jakieś 110 km. Zapowiada się jazda 40 mil na godzinę. Jeżeli oczywiście nic nie zatrzyma ruchu. Ja próbuję wyprzedzić te samochody prawym pasem, ale co chwilę jest wzniesienie i koła mi się boksują. Jadę na pusto, w związku z tym jest słabo. No i teraz tu każdy zwalnia praktycznie do zera i może się okazać, że się zatrzymam. No i trzymam kierownicę. Nadszedł czas chyba odpowiedzieć na parę pytań. Ja staram się na bieżąco na pytania odpowiadać w komentarzach, natomiast niektóre pytania są tak trudne albo tak obszerne, że no nie da się tego napisać, albo dałoby się, tylko trzeba by na to poświęcić naprawdę dosyć dużo czasu, żeby to jakoś miało sens. Dzisiaj odpowiem na komentarz Bartosza J., a w następnym odcinku na kolejne komentarze. Z jakim kłopotem się boryka pan Bartosz, że tak powiem? Może przeczytam jego pierwszy początek jego komentarzu. Czy mógłbyś rozważyć odcinek o stawkach dla kierowców pracujących przez agencję, a być może także o całokształcie realiów pracy przez agencję? Coś, co może się przydać osobom, które nigdy tak nie pracowały, a być może rozważają tego typu pracę. Czyli rozumiem, że kolega Bartek jest na etacie i chce ewentualnie albo rozważa przejście na własną firmę LTD. Tutaj jeszcze dodał taką informację. Wracając do mojego pytania, chciałbym uściślić, iż nie chodzi mi o ocenę pracy przez agencję oraz analizę, co jest lepsze, czy kontrakt, czy agencję. Zasadniczą kwestią jest przedstawienie realiów współpracy z tego typu firmą A dla osób, które nie miały styczności z takimi systemami, a być może go rozważają. No i tutaj podał 5, 6, 7, o matko, 12 pytań. <laughs> Będę je po kolei realizował. Trochę ich jest, czyli rozumiem, że jak wygląda praca, nie chodzi do końca o finanse, tylko o realia, o życie, z czym to się je. Zacznę od tego, że ja pracowałem na etacie 4 lata w Wielkiej Brytanii. Powiem Wam szczerze, że nie żałuję, tym bardziej, że to była moja pierwsza praca, więc miałem taki, powiedzmy, komfort, ponieważ wysiadłem z samolotu i tak naprawdę bardzo szybko zacząłem pracę na kontrakcie, nic mnie nie interesowało. Jedynymi moimi problemami to było znaleźć jakieś miejsce, gdzie będę mieszkał. No i potem inne sprawy, bo resztę spraw załatwiała za mnie firma. Ja miałem się wstawić w jednym miejscu od jakiejś tam godzinie, wykonać swoją pracę i tyle. No, tak było u mnie i teraz pytania z tego tematu, które zadał Bartek. Pierwsze pytanie to jest takie. Wspomniałeś, że pracujesz dla 4 agencji. Jak dzielisz swój czas pomiędzy nie, tak by każda ze stron była zadowolona? Słowo pracuję dla 4 agencji to jest zbyt duże. Jestem zarejestrowany w 4 agencjach i te 4 agencje mnie atakują praktycznie codziennie. Oczywiście są okresy martwe, tak jak styczeń, luty do połowy marca, gdzie tak naprawdę nikt nie dzwoni. I ja się związałem z jedną agencją tak naprawdę na stałe, z tego względu, że mam w tej agencji stałą pracę, to znaczy to nie są stałe firmy, tylko mam stałe zlecenia. Rzadko kiedy zdarza się, że mam jakiś dzień, który mi wypadnie z pracy. No zazwyczaj, tak już wcześniej wspomniałem, to jest ten początek roku, ale to naprawdę to nie jest żaden problem. I ponieważ ja tam się wykazałem, zobaczyli, że jestem dobrym pracownikiem i oni mnie chcą. Potem może powiem, jak to się stało, że się wykazałem <laughs> i dlaczego ja mam płynność, jeżeli chodzi o pracę. Więc to, jeżeli chodzi o twoje pytanie, tak, jestem zarejestrowany w 4 agencjach, ciągle dzwonią, ale głównie pracuję dla jednej. Czasami się zdarza, że odbiorę telefon i dla kogoś tam pójdę do pracy przez inną agencję, ale zazwyczaj i tak są to te same firmy, bo w danym rejonie jakiejkolwiek agencji byś nie pracował, to te firmy się po prostu powielają. Są takie same. Następne pytanie to jest tak, jak wyżej wymieniona sytuacja ma się do wymogów niektórych agencji, które oczekują wyłączności? No i właśnie tutaj wyłączność, czyli nie ma czegoś takiego w agencjach jak praca na wyłączność, albo jesteś pracownikiem wyłącznym. Agencje czasami cię może nie straszą, tylko mówią, że jesteś nielojalny, że oni ci dają pracę, a ty nie bierzesz wszystkich zleceń, że pracujesz gdzie indziej. Ale pamiętajcie o tym, że tutaj to są pieniądze i Tutaj nie ma miłości, nie ma uczuć, nie ma niczego. Po prostu to jest czysty biznes. Jeżeli mi się nie opłaca z kimś pracować, albo stawki są zbyt niskie, to najpierw informuję o tym swoją agencję, dla której pracuję, że ja dla danej firmy nie będę pracował, ponieważ z jakiegoś tam powodu, zazwyczaj jest to powód finansowy, i albo mi to zmienia na jakąś inną firmę, gdzie będę zadowolony, a jeżeli to się nie dzieje, to idę do innej agencji. I to, że do mnie zadzwonią, dlaczego już u mnie nie pracujesz, mówię, dlatego, że nie spełniacie moich warunków. Ale to wynika stąd, że ja nie chcę pracować za darmo. Mam swoje doświadczenie, znam ten swój rejon, jeżeli chodzi o agencje i o firmy i wiem, że jeżeli nie tu, to pójdę gdzie indziej. Może inaczej, jeżeli nie będzie roboty w transporcie, to żadna agencja też nie będzie miała pracy. Żadna. Tak jak w grudniu dzwonią co 5 sekund, tak w styczniu nikt nie dzwoni. Więc, a chodząc po agencjach na początku, bo myślałem, że mają jakieś lepsze zlecenia, okazało się, że ja ciągle lądowałem w tych samych firmach, tylko z innej agencji. Aż doszło do takiego momentu, że agencje się trochę zabezpieczyły i podpisały z firmami taki kontrakt, jeżeli ja idę do jakiejś firmy z jakiejś agencji, to już do tej samej firmy nie mogę podejść przez inną agencję. Takie zabezpieczenie. Nie zawsze to działa, ale zazwyczaj, więc jeżeli chodzi o twoje pytanie, nie ma czegoś takiego jak wyłączność. To ja decyduję, z kim pracuję i dla jakiej firmy pracuję. A to, że ktoś tam ci opowiada o wyłączności, że jak będziesz ze mną, to masz stałe zlecenia, to jest nieprawda. To jest tylko po to, żebyś ty wykonał tą robotę dzisiaj, bo on i tak ten człowiek z agencji, ten twój niby menadżer, on nie wie, co będzie jutro. To jest takie trochę straszenie. No. Ja się tym nie przejmuję. Na początku się tym przejmowałem, a teraz już to mam gdzieś. Następne pytanie, numer 3. Jakich stawek możemy się spodziewać, pracując przez agencję? Co według Ciebie jest stawką średnią, do której możemy się odnosić, jeśli możesz to zrobić na dniówkę, nockę, tramping, weekend i zwykły tydzień? No to czyli chodzi o pieniądze. Powiem Wam szczerze, że ja, trochę to głupio zabrzmi, ale ja nie patrzę na pieniądze. Kompletnie. Ja mam swoje jakieś zasady, że ja poniżej jakiejś stawki nie zejdę i tą najniższą moją stawką to jest 11 funtów 50 p. Bardzo rzadko za to pracuję, natomiast ja się na to decyduję, jeżeli mam w tym biznes, jeżeli mam jakąś płynność. Na przykład mój shift jest od soboty do środy i czasami w te środy nie ma pracy albo we wtorek. Ja biorę taką robotę, żeby nie siedzieć w domu, bo wychodzę z założenia, lepiej mieć tą stówkę niż nie mieć nic. Prawda? I tym bardziej, że jeżeli nawet bym odpuścił jeden dzień, na przykład ten mój piątek, powiedzmy kalendarzowy, to najprawdopodobniej bym nie siedział 3 dni w domu, tylko bym zrobił 45 godzin pauzy i bym poszedł w piątek do pracy, ten piątek taki kalendarzowy i to by zmieniło mój shift. Więc nie mam czegoś takiego jak stawka, za którą ja będę siedział w domu. Ponieważ wolę, tak jak wspomniałem, mieć tą stówę niż nie mieć nic. A jeżeli chodzi o stawki, no to tak jak wspomniałem, jeżeli chodzi o ten Liverpool wokół, to najniższa to właśnie jest 11,50, nie widziałem niżej. A wyższe to już naprawdę dochodzi do 21 funtów. No to wiecie, to jest, ale to są w danym okresie. I jeżeli chodzi o nocki za tramping, no to zazwyczaj płacą 24 funty, rzadko kiedy 25 za nockę, za spanie w kabinie. A tak, no to widzicie, rozpiętość od 11,50 do 21 bardzo rzadko jest bardzo duża. No i czy warto pracować za takie stawki? Pewnie, że warto, ale też trzeba pamiętać o tym, że czasami trzeba trochę się, że tak powiem, ugryźć w język i pójść za te 11,50. No rozpiętość jest duża. Ja powiem tylko tyle. Ja cenię sobie taką systematyczność w pracy, kontynuację, że ja nie siedzę w domu, nie frustruję się, że... Ale teraz się nie frustruję, na początku się denerwowałem, no bo musiałem zrozumieć to, że ja jestem menadżerem własnej firmy, co prawda jestem kierowcą. Inni to mówią, że to jest że dyrektor, że to, że tamto. Jeżeli sobie, jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz. Więc co miałem wam powiedzieć? No, stawki są różne. Rozpiętość jest bardzo duża. Trzeba brać to, co jest na rynku i wiedzieć, kiedy rezygnować z pracy. Nie rezygnuje się z pracy w styczniu, w lutym, marcu. Rezygnować z pracy można od września do grudnia. Ze zleceń dadzą ci od razu następne, to jest pewne jak w banku. Kolejne pytanie. Na ile kierowca może coś w agencji narzucić? Na przykład jeżdżę tylko w określone dni, dla określonych firm, ładunków za określoną stawkę i tym podobne. No to to jest to, co już powiedziałem wcześniej. Ty jesteś menadżerem i ty mówisz, albo dane zlecenie bierzesz, albo danego nie bierzesz. Ja pracując przez agencję, na własnej firmie, mam czarną listę 4 firm, dla których nie pójdę, chociaż zdarzają się wyjątki, tak jak wspomniałem w tych okresach martwych, że nawet z tej listy czasami raz pójdę, ale to się dzieje wtedy, jeżeli ja pierwszego dnia, powiedzmy, nie pracuję i zanosi się na to, że drugiego dnia też nie będę pracował, więc macham na tą moją czarną listę i jeżeli zgłoszą, że ofertę do tej firmy, no to oczywiście zagryzę język, zęby i zrobię to. Natomiast ja decyduję, gdzie pracuję i bardzo często odmawiam firmy. Naprawdę, uwierzcie mi, bardzo często to robię, ponieważ no i agencja się nauczyła, że do pewnych firm nawet mnie o to nie proszą. Tylko <laughs> jeżeli oferują mi już jakieś dramaty, to ja już wiem, że jest źle na rynku, ale to wszyscy wiedzą, że jest źle. Więc to jeżeli chodzi o to pytanie, na ile kierowca może narzucić swoje jakieś warunki.
Kolejne pytanie. Co jeśli przychodzimy do firmy i jest inaczej niż miało być? Czyli agencja zrealizowała nam pracę, a na miejscu dostajemy brudny ciągnik lub cokolwiek innego, co nam się bardzo nie podoba i chcemy zrezygnować ze zlecenia. Tak jak wspomniałem, jesteś menadżerem. Znowu te same słowo, powtarzam się. Ja w swojej tutaj doświadczeniu raz wyszedłem z samochodu i poszedłem do domu. Dostałem za to 8 godzin pracy, wypłatę, bo spędziłem w tym samochodzie, w tej firmie 2 godziny. Odebrałem ciągnik, śmierdziało jak nie wiem. Dałem sobie, nawet kiedyś o tym mówiłem w którymś filmiku. Poszedłem do domu. Dzwonili do mnie, proszę, tylko jeden dzień, tylko nawet zapłacimy ci więcej. Ja mówię, nie ma takiej możliwości. Słuchajcie, tam była taka rzeźnia, a tym bardziej, że już to były początki COVID-u, więc ja mówię, no nie, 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 dziękuję bardzo, zrezygnowałem. Ale to było raz, ale zazwyczaj jeżeli coś mi nie odpowiada, idę do dyspozycji, mówię im, że słuchajcie, ciągnik brudny, no zazwyczaj mi to wymieniają. Jeżeli nie, zachowują się arogancko, no to do takiej firmy więcej nie przyjdę. Zrobię tą robotę i więcej mnie tam nie ma. Stąd się wzięła moja czarna lista firm, z którymi nie współpracuję i nie ubolewam nad tym. Kolejne pytanie. Czego się wystrzegać, na co zwracać uwagę, jak poznać dobrą agencję, a jak oszustów i firmy nierzetelne? No, to jest pytanie, na które no nie ma odpowiedzi. No. Jeżeli nie dotkniesz tego, nie sprawdzisz tej firmy i nie zobaczysz, że płatności są na czas, że to, co agencja mówi, to jest prawda, że firma, która cię zatrudnia, jest firmą godną i chcesz dla niej pracować, no to to jest twoje doświadczenie. Ja wszystkie te firmy wokół Liverpoolu już przetestowałem i wiem, która się nadaje, która się nie nadaje, dla których pracuję, dla których nie pracuję. Natomiast jeżeli chodzi o agencję, no to miałem, bo już w tej chwili, no tak już się poukładałem tutaj, miałem jedyny klucz do tego, jaką agencję wybrać. To agencja, która nie ma nic wspólnego niestety z Polakami. To jest przykre. Jeżeli są Polacy, pracują w agencji Polacy, albo agencja jest, właściciel jest Polakiem, to dajcie sobie spokój. Naprawdę to nie ma o czym gadać, nawet szkoda czasu. Kolejne pytanie. Jakie są systemy rozliczeń z agencją, okresy wypłat, formy współpracy, co jest mniej, a co bardziej opłacalne? System jest zazwyczaj jeden. No. Dostajesz pieniądze co tydzień, czyli pracujesz, pierwsza wypłata jest po 2 tygodniach, natomiast potem to idzie co tydzień, ponieważ zaczynasz pracę załóżmy w poniedziałek, kończysz w piątek, wystawiasz timesheet i ten timesheet potrzebuje <laughs> 7 dni, żeby agencja ten timesheet wysłała do firmy, w której pracowałeś, oni to muszą zatwierdzić, to wraca z powrotem do agencji, agencja wtedy przygotowuje płatność i na piątek ci przysyła. Czyli jak zaczynasz pierwszy dzień w agencji pracę, to ta płatność dopiero jest za 2 tygodnie w piątek, a potem już co piątek dostajesz tą wypłatę, jeżeli Cały czas w tej samej agencji pracujesz. Więc tutaj nie ma specjalnie jakichś tam form współpracy. Po prostu jak przychodzisz, takie pieniądze dostaniesz. Pracujesz jeden dzień, dostaniesz za tydzień za jeden dzień. Pracujesz 5 dni, dostaniesz za 5. Pracujesz 6, dostaniesz za 6. Taki to system jest. Kolejne pytanie. Co dzieje się w przypadku wypadku zniszczenia towaru? Kto za to odpowiada? Mam tutaj na myśli nie tylko duże problemy, ale także coś mniejszego, co zdarza się przecież każdemu. W każdej szanującej się agencji, znaczy właściwie chyba nawet nie szanującej, jest taka zasada, żebyś mógł dla nich pracować, musisz się ubezpieczyć. Takie ubezpieczenia kosztują około 25 funtów miesięcznie i musisz za to sam zapłacić i bez takiego potwierdzenia, że jesteś ubezpieczony, nie rozpoczniesz współpracy z agencją, ponieważ właśnie w razie wypadku jakiegokolwiek, który będzie z twojej winy, w razie czego firma ma z czego ściągać, czyli ściągać z twojego ubezpieczenia. To jest takie NW ubezpieczenie. Bez tego nie zaczniesz pracy. Kolejne pytanie. Czy mógłbyś opowiedzieć swoją historię współpracy z agencjami, jakie spotkały Cię dziwne sytuacje, jakie błędy popełniłeś, jakie wnioski wyciągnąłeś i do czego dążysz w tym aspekcie? To, że może tak, błędy. Ja nie wiem, czy to są błędy, to jest życie. No, człowiek po prostu uczy się każdego dnia. Ja na początku, tak jak wspomniałem, zarejestrowałem się w tych czterech agencjach, myślałem, że będę miał mnóstwo zleceń. A tu się okazuje, że jak jedna nie ma, to i wszystkie agencje nie mają pracy, więc rejestracja w wielu agencjach nie ma sensu. Dobrze jest się w dwóch zarejestrować, w razie czego jak jedna nie ma, to ma druga. Ale to jest tak, że tak jak wspomniałem, jak jest bryndza na rynku, to jest wszędzie cicho. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że dobrze, żeby cię dana agencja poznała z dobrej strony. Czyli nie mieć kilku agencji, tylko jedną i być sumiennym pracownikiem. To powoduje to, że oni wiedzą, że mogą na tobie polegać. Jeżeli mówią, że jest 5 rano start, to o 5 rano jesteś. Jeżeli jest 4 rano, to jest 4. Jak chcesz nocną zmianę o 22, to przyjdź na tą 22, a nie później. To jest pierwsza sprawa. I wtedy oni wiedzą, ponieważ agencja wewnętrznie ma swoje jakieś punkty dla tych kierowców, ponieważ firmy punktują tych kierowców. I teraz tak. Dlaczego ja mam cały czas robotę? Dlatego, że ja wykonuję sumiennie swoją pracę. To znaczy ja nie robię ciągle piętnastek, bo ja widzę wielu kierowców, ja robię robotę w 9-10 godzin, nie patrzę na pieniądze, po prostu zrobiłem robotę i ja idę do domu. A inni siedzą 15 godzin, a nie daj Boże jeszcze trampują, bo coś im wypadło. I do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że ja mam kilka firm, które tylko mnie biorą jako agencyjnego zewnętrznego pracownika, ponieważ wiedzą, że ja daną robotę zrobię według planu, który zrobił menadżer. Czyli jest 6 godzin, to jest, będę pracował 6 godzin, oczywiście zapłacą za 8 i nie rozpaczam, że ja nie mam 15, bo ja wiem, że ja następnego dnia pójdę i będę miał 12.
Więc trzeba być sumiennym pracownikiem i wtedy agencja cię poznaje. Jak agencja cię pozna z dobrej strony i wie, że na tobie polegać i firmy będą ciebie chciały, to zawsze będzie tak. Ja tylko biorę Stefana, kiedy on jest wolny. I tak mam. Ja mam <laughs> po prostu stałe firmy i mam chyba ich 5 w tej chwili, które tylko mnie biorą. Oczywiście czasami jest konflikt interesów, bo nie jestem w stanie się rozdwoić, ale to jest przyjemne, ponieważ nie mam stresu. Z pracą oczywiście. Następne pytanie. Czy można pominąć agencję i złożyć ofertę współpracy bezpośrednio z firmą? Niekoniecznie takiej, w której pracowało się przez agencję, ale takiej, która wiemy, że zatrudnia kierowców przez na przykład inną agencję. Znaczy, słuchajcie, jeżeli od początku, jeżeli jesteś zatrudniony w jakiejś agencji, ta agencja cię wysyła do jakiejś firmy, to dla niej pracujesz i dla niej już nie pójdziesz do pracy na etat, chyba że ta firma zgłosi się do agencji twojej i chce cię wykupić za 500 funtów. I wtedy oni o taką opłatę składają 500 funtów do agencji jako wykupienie ciebie i ciebie zatrudniają jako pracownika etatowego. No ale to się bardzo rzadko zdarza, więc nie ma takiej możliwości. I tak jak wspomniałem już wcześniej, to jest takie pytanie, które już odpowiedziałem wcześniej. Agencje się zabezpieczają, czyli jeżeli pracowałeś dla agencji takiej w danej firmie, to już z innej tam nie będziesz pracował. Zazwyczaj tak jest, więc to chyba wystarczy, jeżeli chodzi o to pytanie. Kolejne pytanie to już jest pytanie numer 11. Pytanie jest poza tematu. Jakie są przepisy odnośnie zabierania innej osoby w trasę, na przykład siostry, brata i tak dalej? Nie ma możliwości w Wielkiej Brytanii zabrania kogokolwiek ze sobą. Chyba że jest jakaś bardzo mała firma i zgłosisz to do swojego szefa i wtedy on zapłaci dodatkowe ubezpieczenie za pasażera. W mojej karierze udało mi się, i to było w Danii, zabrać syna na 3 tygodnie w trasę, ale to było wcześniej ustalane i zapłaciłem ubezpieczenie od nieszczęśliwych wypadków i dopiero na podstawie tego oświadczenia wysłania do firmy mogłem go zabrać na te 3 tygodnie. W Anglii jest to niepraktykowane i od razu jest odpowiedź zazwyczaj nie, nie można. 12. pytanie. Jeśli mogę także zasugerować jeszcze jakiś temat na odcinek, to pomyślałem sobie o czymś takim. Planowanie trasy jazdy przez trudne, wąskie drogi, problemy z cofaniem pod załadunkiem, rozładunkiem. Zapewne kierowca z takim doświadczeniem jak ty posiada mnóstwo doświadczeń, które dla nowego kierowcy mogą okazać się bezcenne i na miarę redukcji stresu, który towarzyszy w różnych nieprzewidzianych sytuacjach w trakcie pracy. Z góry dziękuję za wszystką pomoc w tym temacie. No to jest temat na jakiś kolejny <laughs> film. Nie będę na ten temat nic mówił. No to tyle, jeżeli chodzi o to pytania. Mam nadzieję, że O rany, to już 20 minut te pytania trwają. Że to Cię usatysfakcjonowało. Jeżeli coś pominąłem, albo jest nie tak, albo coś nie zostało do końca zrozumiane, może się plątałem, to zadaj pytanie, ja w następnym, kolejnym odcinku odpowiem Tobie. No i oczywiście zapraszam na następny odcinek, który będzie też poświęcony kolejnym komentarzom, które niektóre są albo trudne, albo jak wcześniej wspomniałem, tak obszerne, że nie da się na to odpisać. To wszystko w tym odcinku. Aha, jeszcze wąski, ja pójdę do tego fryzjera, tylko wszystko pozamykane jest. Na razie, hej.